Rozmawiała pani, pani posłanko, z Romanem Giertychem może?
Tak.
I co pani mu powiedziała?
Yy, że mam wielki żal.
A co on pani powiedział?
Yy, to nasza prywatna rozmowa.
A...
Ale, ale tak, yy, chcę powiedzieć, że yy, jestem posłanką już trzecią kadencję i przez trzy kadencje rozmawiamy o aborcji, protestujemy na ulicach i jestem bardzo rozgoryczona, że nadal nie możemy przegłosować podstawowych praw bezpieczeństwa dla kobiet, bo kwestia dzisiejszego głosowania to nie była kwestia nawet legalizacji aborcji, to była ustawa ratunkowa, która dzisiaj prawo stawia na równi złodzieja, mordercę, jakiegoś bandytę z osobą bliską, która pomaga kobiecie w bardzo trudnej decyzji, albo z lekarzem, który też stoi przed dylematem, czy pójść do więzienia, czy pomóc kobiecie, która y, y, może umrzeć. Więc y, jestem rozgoryczona, ale chcę powiedzieć, że y, jakby, y, widzę tę nadzieję. Y, dzisiaj w Sejmie są y, też w komisji, w Komisji Nadzwyczajnej ustawy, które będziemy niedługo głosowali. Widać, że naprawdę brakuje bardzo mało. Bardzo mało brakuje i jestem przekonana, że będziemy w stanie jeszcze w tej kadencji przegłosować to.
No tak, pani posłanko, ale do wielu rzeczy bardzo mało brakuje przy okazji różnych głosowań, albo o włos ktoś wygrywa te głosowania i albo jest prawo, albo go nie ma. I tyle, i to może być czasami jeden głos. Czy na klubie państwo rozmawialiście o tym głosowaniu jakoś, na posiedzeniu klubu?
No jeszcze nie mieliśmy klubu po.
Mówię przed, przed. Czy, czy były jakieś dyspozycje, jak to ma wyglądać, dyscyplina, obecność?
Tak, absolutnie wymagana była dyscyplina zarówno obecności, jak i dyscyplina głosowania.
Bo premier Tusk rok temu mówił i deklarował, że gdy się zdarzy tak, że Roman Giertych się nie dostosuje do tej dyscypliny, to zrezygnuje z mandatu.
Znam tę wypowiedź.
Tak miał deklarować Roman Giertych według Donalda Tuska.
No zobaczymy, co się stanie. Ja na pewno nie będę ingerowała w to, jak poseł ma wykonywać swój mandat i czy ma składać swój mandat. I no, do tego są uwarunkowania konstytucyjne. Natomiast, no, jak mówię, są cztery ustawy, które dzisiaj są w Sejmie. Jedna Koalicji Obywatelskiej, chyba dwie bodajże Lewicy i jedna Hołowni.
No tak, no ale a jeżeli będzie powtórka, jeżeli chodzi o to głosowanie?
Jeszcze chyba nie było powtórki z żadnego głosowania. Za każdym razem głosowania się...
Nie, nie mówię powtórka, że tak samo się te głosy ułożą.
Yy, powiem tak, jeśli chodzi o PiS, to w tej yy, ekipie, która w ogóle nie głosowała, był niewielkiej ekipie, ale był między innymi pan Romanowski. No nie sądzę, żeby pan Romanowski w przeciągu tych ostatnich yy, doniesień, a nawet naszego głosowania o zdjęciu immunitetu jemu i jego udania się w miejsce odosobnienia, żeby był obecny na tym głosowaniu. Natomiast no, spokojnie, myślę, że również Waldemar Sługocki, jak i jeden z naszych posłów, który trafił do szpitala, dojdzie do zdrowia i będzie głosował.
Pan głosował przeciw tej ustawie,
Tak, głosowałem przeciw.
która jest nazywana ustawą ratunkową i która, jak mówiła pani posłanka, miała pomóc kobietom, też w związku z tym, do czego państwo pośrednio doprowadzili, to znaczy część kolegów i koleżanek z pańskiego obozu politycznego, podpisując wniosek niegdyś do Trybunału.
Ja nie byłem wtedy posłem, tak. Ja tego wniosku nie podpisałem i nie podpisałbym się pod tym wnioskiem. Ubolewam, że w dwudziestym roku taki wpłynął do, do Trybunału i ten kompromis został naruszony. Jestem... Będę z interes, zainteresowaniem czekam na tą ustawę P S L u, który, który w swoim projekcie, który no rzeczywiście z tej komisji, tak jak powiedziała pani poseł, proponuje powrót do tej, do tego kompromisu. Także zobaczymy, co jeszcze z tej komisji wypłynie, bo na pewno
To dlaczego teraz głosował pan przeciw? W tej, jak pani twierdzi, najłagodniejszej wersji możliwości pomocy.
nie mam poczucia, żeby to była najłagodniejsza wersja. Przede wszystkim ona nie dotyczy samej aborcji jako takiej, ponieważ ona dotyczy tego, że my jakby... Mm, znaczy aborcja w dalszym ciągu w systemie prawnym w Polsce byłaby nielegalna. Tutaj chodzi o zniesienie sankcji za to, że ona jest dokonywana i niezależnie od okoliczności. I oczywiście są te okoliczności, które przedstawia pani poseł. Natomiast ja zadałem pytanie i prosiłem o odpowiedzi, tej odpowiedzi nie dostałem, co w przypadku, w której um, osoby, które nie mają wykształcenia medycznego, jakiegokolwiek przysposobienia, podają na przykład leki farmakologiczne wywołujące aborcję, w wyniku której w wyniku tych leków dochodzi do uszkodzenia zdrowia kobiety albo nawet śmierci. I wtedy my zaproponowaliście, czy Lewica zagłosowała, zaproponowała rozwiązania, które de facto zdejmują jakąkolwiek odpowiedzialność takiej osoby. Jakby nie przemyśleliście w ogóle tej ustawy, jest ona źle napisana, jest to moim zdaniem pod tym kątem gniot i jakby ja nie chcę go bronić, tego, tego projektu i nie będę go bronić, natomiast jestem zdziwiony tym, że państwo jako Platforma Obywatelska, czy w ogóle jako koalicja dopuściliście do głosowania ustawę, która jest bardzo dziurawa i która w konsekwencji mogłaby przynieść wiele szkód, no przede wszystkim właśnie kobietom.
Ja tylko bardzo proszę pana, żeby pan nie używał też mm, takich słów jak gniot na sprawę, która jest bardzo poważna.
Ja zwróciłem, ja...
Tak jak o aborcji nie powinno się mówić, że to jest pójście do dentysty, tak jak pójście do dentysty, tak jak o tej ustawie, która jest bardzo trudna, temacie bardzo trudnym. Proszę też nie używać takiej, takiej nomenklatury, bo to zawsze uwłacza i osobom, które naprawdę bardzo dużo pracowały nad tą...
Ale pani poseł, ale fakt jest taki, fakt jest taki, że w, w tej ustawie są zapisy, które są bardzo niekorzystne dla, dla kobiet i skutków tych decyzji, gdzie dopuszczamy osoby no jakby bez żadnej wiedzy, bez żadnych kompetencji do tego, aby jakby pomagały, czy dochodzi, doprowadzały do takiego zabiegu, jakim jest aborcja. Jest to absolutnie w moim przekonaniu niedopuszczalne. No jest trochę tak, gdybym ja teraz mojemu choremu wujkowi na raka przypisywał jakieś leki onkologiczne. No nie, jakby i to, i to jest poważne, i to jest poważne.
Ta ustawa była dziurawa, uważam, że była, jest ona źle napisana, natomiast to nie kończy tematu aborcji w polskim Sejmie, ponieważ są kolejne projekty.
Ja chętnie, ja chętnie się z panem spotkam indywidualnie, bo tutaj każdy głos się y, liczy. Y, możemy zebrać i posłów, którzy się na tym doskonale znają, i lekarzy. Otóż moment, w którym y, jakby dekryminalizuje się pomoc, chodzi tutaj na przykład o matkę, która wiezie swoją córkę za granicę, która z swoich pieniędzy, bo córka jest, nie wiem, ma piętnaście lat, ma szesnaście lat, skąd ona ma mieć te pieniądze? Matka jej daje te pieniądze, ojciec jej daje i oni dzisiaj podlegają karze więzienia. To chodzi o to, żeby dekryminalizacja była dla tych osób. Matka, która pomogła dziecku w aborcji, zostały jej odebrane prawa rodzicielskie. To są te problemy. To nie jest problem, że ktoś, nie wiem, umrze, bo da się mu leki. To są, to są tak skrajne przypadki, że nawet, nawet w ulotkach z, z tymi...
Ale pani też podaje skrajne przypadki. To znaczy, szanowni państwo, podaliście, podaliście, ale dobrze, ale
Nie, to nie są skrajne... Izabela z Pszczyny, jak i inne kobiety, które umierały, bo nie ma tej ustawy, to nie są skrajne przypadki.
dobrze, pani poseł, no dobrze, powinniście to uzgodnić po prostu w ramach też swojej koalicji.
To jest życie ludzkie po prostu.
Ja swoim wyborcom nie obiecywałem takich ustaw, takich projektów lewicy. No ja jakby nie czuję się w obowiązku popierania projektów lewicy, które dodatkowo są po prostu źle napisane. No, jakby ja tutaj nie wchodzę w jakieś tematy ideologiczne. Tu ja odsuwam spór w ogóle, czy aborcja jest czymś słusznym, czy jest czymś złym. Ja w ogóle nie używam tych argumentów. <laughs> Tylko mówię, że ta ustawa przewidywała również bardzo negatywne konsekwencje dla osób, które, które chcemy przede wszystkim chronić, bo mam tu na myśli kobiety.